Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Wodzisławia Śląskiego, drodzy rodzice, bo przede wszystkim ta informacja jest dla Was. Pytacie się, piszecie, dzwonicie, co z opieką nad najmłodszymi wodzisławianami? Jak po szóstego maja będzie wyglądać praca naszego żłobka, naszych wodzisławskich przedszkoli? Chciałbym Was poinformować, że szóstego maja nie wznowimy zajęć w naszych placówkach. Najważniejsze dla mnie, jak i dla Was, rodziców, jest zapewnienie bezpieczeństwa i jak najlepszej opieki naszym najmniejszym, naszym najmłodszym wodzisławianom. Przed nami bardzo wymagający okres. Po pierwsze, przedszkola i placówki opiekuńcze nie wrócą do normalnej pracy. Nie będzie mowy o tradycyjnych zajęciach, wychodzeniu na spacery, korzystaniu z placu zabaw czy z wszystkich urządzeń. Dlatego w przenośni placówki będą otwarte w trybie awaryjnym. Zachęcam, aby z opieki w tym trybie skorzystały tylko te osoby, tylko ci z Was, którzy naprawdę muszą. Pierwszeństwo będą mieli pracownicy służb medycznych i innych niezbędnych do realizacji zadań w trakcie epidemii. Planujemy otworzyć wodzisławskie placówki dla opieki nad najmłodszymi nie wcześniej, podkreślam, nie wcześniej niż osiemnastego maja roku bieżącego. W przyszłym tygodniu oczekujcie kontaktu Waszych wychowawców. Rozeznają oni Wasze potrzeby. My w tym samym czasie pozyskamy niezbędne opinie od sanepidu, ministerstwa, rozwiejemy wszelkie wątpliwości prawne. Dokonamy inwentaryzacji naszych placówek. Będziemy mogli zakupić niezbędny sprzęt ochrony osobistej, tak aby zapewnić bezpieczeństwo Wam, Waszym dzieciom, pracownikom placówek oświatowych i spokojnie, odpowiedzialnie wznowić ich działalność. Co tydzień będziemy publikować komunikat na naszej stronie. Proszę Was o zrozumienie w tej sytuacji.